Halo! Dzień dobry, witam was w case openingu nowych skrzynek, plus jeszcze jakiś jednego Feniksa i Chroma jednego starego, bo akurat takie skrzynie miałem. Więc zacznijmy sobie chyba od, no niby może nie najgorszej, ale jednak no w miarę szczęśliwej skrzyni. Otwórzmy ją, sprawdźmy, co nam dropnie. O, nice! Super! Dobra, później sprawdzimy, jaka jest jakość. Później chroma i zostawimy sobie <clears throat> falchony, czy jak one tam nazywają się, na później. O Boże! <laughs> Może był jednak zły pomysł, żeby otworzyć tą skrzynię. No dobra. <clears throat> Zostały teraz najważniejsze skrzynie. O, ale ja bym chciał kosę z tego, o ja. Ale ja bym chciał kosę. O, kot mi wskoczył na nogi. Halo, sotka. Chyba nie słychać, jak mruczy, a szkoda. Jakieś UMP. A, Glock ze StatTrakiem, dawaj! Zawsze coś. Najsik. Nie najgorszy, to wygląda, jakby była jakaś naklejka na tym. <clears throat> Dobra, dalej idziemy. Kosa, plich, plicha. No plicha, no. <clears throat> Galil, AR. Sotka, może ty otworzysz? Sotunia, dawaj łapę. Czekaj. <laughs> No nie, ej, chodź tu. Cicho. Cicho, Sotka. <clears throat> Dawaj, dawaj tą memkę, dawaj, no nie. Fucking. Sotka, ty jednak jesteś, wiedziałem, że ty jesteś czarny kot. Przyniesiesz mi pecha. No nie. Fucking. <clears throat> Sotka, ty jesteś naprawdę jakiś taki kot. Gdzie mi na stół włazisz? Idź. Dobra. Jaki tu jest drop? Wszystko. Lekko przetestowany. Ślady. Przetestowany. Przetestowany w boju. Sprawdźmy, ile to warte jest.
O, to chyba trzeba od razu sprzedać. Przetestowany. Fabrycznie. <laughs> Przesprzedaj na rynku, sprawdźcie, ile to kosztuje. Dwa. No cóż. Lekko, lekko. Lekko. A, to już było. Dobra. To takie sobie skiny, cały taki sobie ten opening. Jeden fioletowy, reszta niebieskie. Dwa ze StatTrakiem. No to cóż. Na razie. O. Chcecie sobie zobaczyć, co zrobiłem na razie w tej operacji. Jakieś takie dwa, jakieś tam. Mogę to zrobić? Cicho. A, anuluj. Mogę to sobie odsłuchać. Aha, to ja nie dziękuję. Nie chce mi się. No cóż. Na pewno mogę sobie... Zależy, jak to wygląda. Tak sobie to widać, że to jest jakiś skin. Jakiś chyba grać nie będę. A to jest fajne, to mi się podoba. I co? No i tak chyba tego Glocka sprzedam. Dobra, cóż, na razie.